W dniu szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło do bestialskiej zbrodni dokonanej przez banderowców na polskich pasażerach pociągu relacji Bełżec-Rawa Ruska-Lwów. Tego dnia w godzinach porannych, kilkanaście minut po wyjechaniu pociągu z Bełżca, został on zatrzymany w lesie koło wsi Zatyle, blisko Lubyczy Królewskiej, gdzie następnie ukraińska banda zamordowała około siedemdziesięciu Polaków mieszkańców Bełżca, Tomaszowa Lubelskiego, Narola, Rawy Ruskiej i Lwowa. Wśród ofiar byli polscy studenci, łączniczki Armii Krajowej oraz przede wszystkim zwykli ludzie. Jak później ustalono, w zmowie z mordercami był ukraiński maszynista Zachariasz Procyk, pochodzący z niedalekich Żurawiec, który w umówionym miejscu niespodziewanie zatrzymał pociąg. Po wyprowadzeniu wszystkich pasażerów zostali oni wylegitymowani, Ukraińców i Niemców zwolniono, natomiast Polaków bestialsko zamordowano, większość rozstrzelano kulami dum-dum, ale część zgładzono za pomocą broni siecznej. Wśród ofiar były małe dzieci. Kilka osób, pomimo zadanych ran, przeżyło i złożyło później obszerne zeznania. Wśród morderców rozpoznano osoby pochodzące z ukraińskich pobliskich wsi leżących pomiędzy Lubyczą Królewską i Uchnowem. Jedną z pasażerek była młoda polska dziewczyna, pochodząca spod Tomaszowa, która wśród napastników zobaczyła swoją dawną sympatię. Kilka osób, w tym dwóch studentów z Lwowa, zostało uprowadzonych w kierunku Uchnowa i ślad po nich zaginął. Najprawdopodobniej po torturach zostali zamordowani. Strzały były dobrze słyszane w Bełżcu. Niedługo później na miejsce przybyli Niemcy i zarządzili konwój ciał pomordowanych wozami do tej osady. W Tomaszowie Lubelskim i Bełżcu odbyły się pogrzeby, które zamieniły się w wielkie patriotyczne manifestacje. Część ciał złożono we wspólnych zbiorowych mogiłach, inne w rodzinnych grobach. osiemdziesiątą pierwszą rocznicę mordu pasażerów pociągu pod Bełżcem uczcili przedstawiciele sekcji zawodowej infrastruktury kolejowej N S Z Z Solidarność, którzy na cmentarzu w Bełżcu, przy tablicy upamiętniającej pomordowanych Polaków, złożyli kwiaty i zapalili znicze. Kwiaty złożono również we wsi Zatyle przy pomniku pamięci ofiar mordu, dokonanego przez bojowników Ukraińskiej Powstańczej Armii na Polakach podróżujących pociągiem.